Proszę Państwa, ja jeszcze raz powtarzam, jeżeli komisja jest gotowa przyjąć moje przyrzeczenie bez tego, że mówię wszystko, to je złożę, ale jeżeli z tym, to go nie złożę, bo nie mogę, bo jest to oczywiste złamanie prawa i tylko brak elementarnych przyrzeczenia, że będę mówił wszystko, co wiem, bo taka jest treść przyrzeczenia, bo nie mogę powiedzieć wszystkiego, co wiem i tego rodzaju dokument w postaci zwolnienia, nie sądzę, żeby obecny premier miał z tym jakieś trudności.
Przyjmiemy je w takiej formie. Rozumiem.
Musi być dostarczony, jeżeli mam powiedzieć całą prawdę, albo składam przyrzeczenie z zastrzeżeniem, że mówię tylko to, co mogę powiedzieć.
Nie, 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 nie.
Przyjęciem tego fragmentu.
Dziękuję. Świadomy, proszę, rozumiem, że nie przysięgam.
Nie przysięgam, nie przyrzekam tego, że powiem wszystko, co wiem, bo po prostu bez pozwolenia ze strony premiera nie mogę tego zrobić.
Oczywiście. Dokładnie tak. Bardzo dziękuję. Świadomy znaczenia moich słów
Świadomy znaczenia moich słów
i odpowiedzialności przed prawem,
i odpowiedzialności przed prawem,
przyrzekam uroczyście,
przyrzekam uroczyście,
że będę mówił szczerą prawdę,
że będę mówił szczerą prawdę.
niczego nie ukrywając z tego, co jest mi wiadome.
Tego nie mogę powiedzieć z tego względu, o którym już tutaj mówiłem.
Dobrze, dziękuję uprzejmie. Proszę o zabranie miejsc.
Rzeczy. Po pierwsze, my nie jesteśmy przed sądem, więc ja bym prosił o używanie form, które są stosowane w Sejmie. Państwo ich używają, pan nie. A pan jest znany z pewnych rzeczy.
Ma pan napisane świadek na kartce, może nie zauważyć.
8.
Proszę nie przerywać.
Proszę nie przerywać. Jest pan
To powiedział, ja to weryfikowałem.
Ale kto panu to powiedział? Kiedy panu to powiedział? W ciągu tych 2 godzin?
Nie w ciągu tych 2 godzin, tylko dawniej, tylko człowiek nie wszystko pamięta.
A kto panu to powiedział? Którego by tu wkopać?
Ale nie.
Panie,
Pani przewodnicząca, niech pani zwraca uwagę, to jest naprawdę bardzo niegrzeczne.
No, ja temu panu już więcej na pytania nie będę
bardzo proszę.
Ale pan nie może tak powiedzieć, więcej panu nie odpowiem.
odpowiadał. Ale po prostu nie odpowiem i koniec.
Proszę powiedzieć, kto panu powiedział.
No, po prostu nie odpowiem.
No proszę powiedzieć, kto panu odpowiedział.
Ale ja myślę, że czas naprawdę już minął.
Jeszcze raz panu powiem.
Widzę, że pan poseł Trela się nudzi już, więc może następny.
Pan wyczerpał swój czas, to jest pierwsza sprawa, a po drugie sprawa, sposób pana zachowania.
Ale pan nie jest od tego, żeby reglamentować mój czas w tej komisji. Proszę powiedzieć, kto panu powiedział.
Nie odpowiem panu na to pytanie.
Proszę powiedzieć, kto panu powiedział.
No to może sobie pan prosić. No.
Nie. Proszę powiedzieć, nie, nie, panie pośle, to takie żarty to pan sobie może na klubie PiSu albo na Nowogrodzkiej stosować. Pan zeznaje pod przysięgą na komisji śledczej i to jest konkretne pytanie, bo pan
Przewodnicząca, czy to jest przesłuchanie przed komisją, czy to jest jakiś dyskurs?
W kółko powtarzanie tego samego przez posłów.
wprowadza komisję w błąd.
Bardzo proszę.
Jeszcze raz powtarzam, była taka informacja, a właściwie opinia czyjaś, że, tylko ja w tej chwili naprawdę nie jestem w stanie sobie przypomnieć, kto to był, że jednak jakieś takie spotkanie z panem Stróżnym było. Pytałem o to kilka osób. Te osoby stwierdziły, że że one sobie też tego nie przypominają. I tyle mogę w tej chwili panu powiedzieć.
Ale
Czyli jedna sobie przypomniała, a inne sobie nie przypomniały.
A inne sobie nie przypominają i w tej chwili ja osobiście sobie takiego spotkania nie przypominam.
to panie pośle, ale
Ale sobie pan przypomniał.
pan poseł Kaczyński teraz mówi o sytuacji, że 2 godziny temu nie pamiętał i deklaratywnie powiedział, że nie było dyskusji. Po 2 godzinach pan stwierdza, że pan sobie przypomniał, bo jakieś osoby panu o tym przypomniały. O osobach, o jedna osoba, ale nie pamięta pan, jaka to była osoba.
Jedna.
To był członek Komitetu do Spraw Bezpieczeństwa, pana jakiś bliski współpracownik.
Powtarzam, że w tej chwili sobie tego nie przypominam. Przy tym zażartować o koniu ze skrzydłami, bo rzeczywiście Pegasus tak jest jako
A
Dobrze, pozostając jeszcze przy...
pojęcie występujące w mitologii,
No rozumiem.
czy postać występująca w mitologii rysowany, no więc
To chodzi o starożytną Grecję, Rzym, wie pan, panie pośle.
Dalej pan bagatelizuje tą kwestię, widzę, robi sobie heheszki. Niech pan pomyśli, co czują ofiary.
ja sobie
Czy panu kiedyś przez głowę przeszło, jak czuje się rodzina Brejzy, jak czują się inne ofiary waszej totalnej broni? Panu to nie przeszło przez głowę, bo pan tu przychodzi jak Bóg, jak
nie,
Pani
jaśnie panujący
To są pytania, panie przewodniczący?
przewodnicząca, czy to są
i sobie...
Bardzo proszę, panowie.
pytania?
Pytań.
Z uwagi na szacunek dla ofiar, proszę, by pan się powstrzymał po prostu od rechotu. O nic więcej pana nie proszę i niczego więcej się nie spodziewam. I teraz zadam kolejne pytanie.
ale przepraszam bardzo, ale na jakiej podstawie pan tutaj mówi o jakimś, czy właściwie członek mówi o jakimś rechocie?
Na podstawie pana roześmianej twarzy, którą pan teraz prezentuje, no co to ma być?
Pani przewodnicząca, czy tak będzie
To tak się pan świetnie bawi?
Bardzo proszę, ale ja ponownie bardzo proszę.
wyglądała
No ja poradzę, że no, członek komisji jest komiczny.
Dobrze, rozumiem, że dalej panowie próbują przerywać i zakłócać porządek. Poddaję pod głosowanie wniosek o wykluczeniu pana Goska z komisji. Bardzo proszę
Nie z komisji, z dzisiejszych obrad.
o przygotowanie urządzeń przez komisję. Kto jest za wykluczeniem z dzisiejszych obrad pana posła Goska? Proszę, kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję, zamykam głosowanie. Proszę o podanie wyników.
Głosowało 10 osób, 6 głosów za, 4 przeciw, 0 wstrzymujących się. Bardzo proszę pana posła o opuszczenie dzisiejszych obrad. Poddaję pod głosowanie drugi wniosek o wykluczeniu pana posła Ozdoby z dzisiejszych obrad.
Jakie jest uzasadnienie?
Bardzo proszę o wylogowanie się. To jest za wykluczeniem pana posła Jacka Ozdoby z dzisiejszych obrad. Bardzo proszę, kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Dziękuję, proszę o zamknięcie głosowania.
Ale się pan boi, panie Bosacki. Ciekawe.
Dziękuję. Czy to są głosowania?
Czy wie pan, co to jest za artykuł?
A to jest w ramach nie wydania.
Panie pośle, może pan nie przeszkadzać? Ale proszę nie przeszkadzać, panu nikt nie przeszkadzał, a też wykraczał pan poza zupełnie.
Czy wie pan, co to jest za artykuł, proszę świadka? To jest artykuł 60 Kodeksu Karnego. Czy w związku z aferą, gigantyczną, skandaliczną aferą nadużyć władzy wokół Pegasusa rozważa pan skorzystanie w przyszłości z opcji małego świadka koronnego?
Mały to jestem ja. No, pani przewodnicząca, proszę uchylać takie pytania.
Panie Przewodniczący.
Że pani przewodnicząca jednak no, zbyt chyba jednostronnie traktuje swoją funkcję. Po pierwsze, powtarzam, ja nie mam zamiaru odpowiadać na prowokacje i to takie skrajnie prymitywne, wręcz żałosne.
Tak czy nie? Proszę odpowiedzieć na pytanie, zostało zadane.
To sprawa pierwsza i tą odpowiedź oczywiście podtrzymuję. A jeżeli chodzi o to, co mówiłem później, to ja rozumiem, że panią to boli, ale pani musi jednak
Proszę świadka, odpowiada świadek na moje pytania.
Ale to, co mnie boli, panie prezesie, nie jest ważne, naprawdę. To, co mnie boli, to jest, pozostaje moją sprawą osobistą.
ale
Proszę zostawić panią przewodniczącą.
Ja proszę o
Odpowiadać na pytanie.
ja odpowiadam na pytanie tak, jak uważam za stosowne
odpowiedzi na pytania konkretnie.
Nie, uchyla się świadek. Na jakiej
i to jest moje.
Pani Przewodnicząca, bardzo proszę.
podstawie uchyla się świadek od